Rozdział drugi. Kolega kogut. Wnętrze minibusa najłatwiej będzie porównać do puszki z sardynkami, które wypełniają ją zawsze tak szczelnie, jakby producent zmagał się z nieustannym nadmiarem ryb, usiłując je na siłę wcisnąć do każdego opakowania. Gwatemalscy kierowcy stosują dokładnie tę samą zasadę w stosunku do pasażerów. Nie zdziwiłam się więc specjalnie, kiedy po otwarciu drzwi zobaczyłam ciasno upakowane plecy, łokcie, kolana, fragmenty spódnic, kapeluszy i dziób koguta. Indianie siedzący w drugim rzędzie zrobili mi 2 centymetry miejsca. Natychmiast oczywiście skorzystałam z tej okazji, wciskając się między haftowaną, bufiasto sterczącą na biodrach spódnicę, a czarne nogawki spodni wpuszczone w stare kalosze. Chwilowo straciłam kontakt z moją głową, która wylądowała w okolicach trzeciego rzędu pasażerów, tam gdzie podróżował kogut. Miałam na nosie zresztą jego nieco oklapnięty grzebień, z czego zresztą początkowo żadne z nas nie zdawało sobie sprawy. Kiedy udało mi się zmieścić wszystkie nogi i ręce wewnątrz samochodu i upewniłam się, że posiadam wciąż pewien kontakt z pozostałymi częściami mojego ciała, kierowca nadepnął na pedał gazu. Wystrzeliliśmy z miejsca jak rakieta i jestem pewna, że łatwo unieślibyśmy się w powietrze, gdyby nie to, że samochód był kosmicznie obciążony. Moje prawe oko wylądowało na plecach kościstej staruszki, ale lewym udało mi się mniej więcej ogarnąć sytuację. W minibusie znajdowały się 3 rzędy siedzeń. W pierwszym były 3 fotele, w pozostałych po 4. Daje to teoretycznie liczbę 11 pasażerów, co w Gwatemali łatwo daje się pomnożyć przez 3, przez 5, a nawet przez 10, jeżeli zajdzie taka potrzeba. W samym tylko pierwszym rzędzie za kierowcą jechało 5 dorosłych i 6 dzieci, które z indiańską cierpliwością siedziały na podłodze upchnięte między kolanami a tobołkami rodziców. Dwóch Indian stało przyklejonych do drzwi. Jeden wisiał pod sufitem, cudownym sposobem zahaczając się o klamki i oparcia foteli. Przez moment przeszło mi przez myśl, że trafiłam do pojazdu transportującego mutanty, kontynuujące ucieczkę z filmu X-Men Geneza Wolverine, ale wtedy właśnie zauważyłam jakąś czerwoną, bezkształtną masę, która leżała na moim nosie. Był to grzebień koguta, który bez wątpienia był prawdziwy, bo od czasu do czasu piał. Nie grzebień oczywiście, tylko kogut, patrząc przy tym na mnie z dziwnym wyrazem drobiowego wyrzutu. Kogo przyniosło z obcego kurnika? Pytał jego gwatemalski dziób, a ja usiłowałam zignorować tę zaczepkę. Ludzie jako pasażerowie byli doskonale obojętni. Mieli na twarzach ten sam rodzaj filozoficznej medytacji, który znałam z życia wśród tubylców w dżungli Ameryki Południowej. To jest taki stan, kiedy człowiek nie myśli o przyziemnych sprawach, tylko wisi na obłoku swojego zamyślenia. Nikt nie narzekał, nikt nie stękał, nikt się nie denerwował, że ktoś mu wpyka łokieć do oka. Było ciasno, ale jednak jechaliśmy do przodu.
Właściwie jechaliśmy, to jest niedokładnie powiedziane. Przy każdym zakręcie przesypywaliśmy się z lewej strony na prawą i odwrotnie, jak worki ziemniaków zamknięte w przyczepie. Samochód skrzypiał, rzęził i jęczał, ale cudem nie rozpadał się na kawałki. Nagle stanął. Kolejny przystanek, zawołał kogut, a ja z ulgą pomyślałam, że jesteśmy na miejscu. Rzuciłam kogutowi zwycięskie spojrzenie, ale on znał miejscowe zwyczaje znacznie lepiej niż ja. Po kolei, dorzucił po chwili, kiedy drzwi zostały otwarte. Indianin z sufitu miękko opuścił się na wycieraczkę, a dwaj mężczyźni w przejściu wypadli na zewnątrz jak dojrzałe gruszki, które żadną siłą dłużej nie są w stanie wisieć na gałęzi. Przy drodze stała grupka Indian. Zwycięskim gestem odrzuciłam z twarzy grzebień koguta i ucieszyłam się, że za chwilę będę mogła znów normalnie oddychać. Dziwne jednak wydało mi się to, że chociaż samochód się zatrzymał, nikt nie przejawiał chęci wydostania się na zewnątrz, a wprost przeciwnie. Indianie wydawali się jeszcze bardziej kurczowo trzymać swoich miejsc. Otworzyłam szeroko oczy z niedowierzaniem, patrząc, jak Indianka obok mnie robi centymetr wolnego miejsca, na który natychmiast pakują się nowi pasażerowie. To jakaś kosmiczna pomyłka, miałam ochotę zawołać, ale kogut mnie ubiegł i zaryczał wielkim głosem. Kochamy gwatemalskie środki komunikacji publicznej. Dlaczego? Bo jeżdżą. Choć w niewiarygodnym ścisku, kurzu i ciasnocie, to jednak jeżdżą, przemieszczając się uparcie z miejsca na miejsce. Największą zaś zagadką gwatemalskich busów jest to, że nigdy nie trzeba na nie czekać. Podczas całej kilkutygodniowej wyprawy podróżowałam wyłącznie lokalnymi środkami transportu, dochodząc do pewnego zdumiewającego wniosku. Albo Gwatemalczycy są najbardziej podróżującym narodem świata, albo ja miałam wyjątkowe szczęście, dlatego że nigdy nie czekałam na kolejny autobus albo samochód dłużej niż 5 minut. Kiedy zatrzasnęły się drzwi samochodu, zostałam wciśnięta w szparę w podłodze, czując wciąż na ciele dotyk drobiowego współpasażera i jego jakże nieomylnie rozpoznawalny zapach. Zdążyłam tylko pomyśleć zdanie, które wypowiedział kiedyś najbardziej znany mutant świata Wolverine w osobie Hugh Jackmana. I've been through worse, czyli bywało gorzej. A potem resztkami świadomości zawisłam między krawędzią fotela a nogami kolegi koguta i w takiej pozycji zapadłam się w nicość, która trwała tak długo, że nie starczyłoby miejsca na tej stronie. Kiedy się ocknęłam, kogut z dość posępnym wyrazem dzioba wyglądał przez okno, a samochód wjeżdżał właśnie do słynnej miejscowości Chichicastenango, gdzie w każdą niedzielę odbywa się największe indyjskie targowisko w Ameryce Środkowej.